Przygotujcie się na totalny chaos i adrenalinę. W nowej serii pięć GWIAZDEK Challenge w G T A pięć pięciu śmiałków staje do walki o przetrwanie. Mają dwie minuty na przygotowanie, zdobycie pojazdu lub znalezienie schronienia. Potem rusza dziesięciominutowy pościg na pełnych pięciu gwiazdkach. Mogą sobie przeszkadzać, taranować i blokować. Każdą rundę wygra ten, kto przetrwa najdłużej. Jeśli będzie remis, czeka ich dogrywka finałowa. Stawka dwieście złotych wpisowego na głowę. Zwycięzca zgarnia okrągły tysiąc złotych. Gotowi na wyścig o przetrwanie? Czas na pierwszą akcję. Cześć kochani, moi drodzy widzowie, ale pisłem! Ej chłopaki, słyszeliście to jak pisłem?
Cześć, kochani!
Dzień dobry wszystkim!
<laughs> Witamy wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, kolejnego challenge'u. Kali, ty powinieneś sobie poradzić bez problemu, stary, bo ja wiedziałem, że ty kiedyś chyba z pięć lat temu robiłeś podobny challenge.
Ja, ja przeszedłem tę grę osiemnaście razy na tysiąc sposobów, pięć gwiazdek mi nie straszne, proste.
Tak? No to się okaże.
To już bardziej bym martwił o gęślarza.
Nie, Gęślarz jest weteranem tej gry. Mam czterysta godzin i to są same nagrywki.
<laughs> Szanuję, szanuję.
Ja w to nie wątpię w ogóle, dlatego moi drodzy, dzisiaj wrzucamy do puli każdy pięćset złotych i zobaczymy, czy o tysiąc pięćset złotych zaryzykują nasi przyjaciele, żeby pokazać, czy są dobrymi złodziejami, czy skrojami, czy skroją tą kasę, czy nie skroją.
Najłatwiejsze tysiąc pięćset w moim życiu, najłatwiejsze tysiąc pięćset w moim życiu, pozdro.
Dobrze, dobrze, już mi się wydaje, że chyba kolego się przeliczyłeś na samym starcie. Dlatego moi drodzy, zostawcie łapę, zostawcie subka dzwoneczkiem, wpadajcie na kanały chłopaków Ushio, fajne moi drodzy, laskantasowe rzeczy, a u Kalucha, moi drodzy, nowe serie, w tym fajna seria chyba wpadnie w przyszłym tygodniu. Nie, kiedy wpada ta nowa seria?
W sobotę, w sobotę, nie wiem kiedy to jest.
No to dzisiaj, dzisiaj to jest, dzisiaj jest nowa seria u Kalucha, moi drodzy.
No to let's go!
Ja się tam strasznie stiltowałem. Pamiętajcie, że już jutro w sklepie Ospanno takie bluzy, także zapraszam. Uwaga, chłopaki!
Ospek, żyjemy? Żyjesz, tak?
Tak, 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 słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę, dobra.
Tak.
O kurde, ja się, ja się zabiłem!
O nie! O nie, ja też!
Startuję w szpitalu.
Ale S. Jak to? To się respisz?
No tak, no dajmy takiego faila, no możemy się zrespić.
What? No co jest? Wy już nie żyjecie?
Daruj nam, daruj nam, ja gram w tą grę tylko trzysta godzin i same nagrywki.
Jakie typy? jeden zero być powinno, no dobra, niech wam będzie.
Ja, ja się zabiłem!
Daruj mi!
Niech wam będzie.
Dobrze, dobrze, będziesz miał, będziesz miał przewagę, będziesz miał przewagę po prostu.
Co to, co to jest?
Możesz sobie, możesz sobie dodać kamizelkę w ramach rekompensaty, bo ja się zabiłem też.
Psychologiczną już mam, kurde, dobra. Okej, dobra, dobra, dobra. Taki bonus mi się podoba i możemy grać dalej, okej. Panowie, nie wiem czy wiecie, ale ja ostatnio robię takie mity i to jest mnóstwo mitów, które mm, pokazują takie hideouty, gdzie się schować, żeby na pięciu gwiazdkach e, zniknąć. Więc ja nie chcę nic mówić, ale ja gubię za dwie minuty wanted.
Dobrze, no i co?
Ale nie możesz zgubić, nie możesz zgubić,
<laughs> Jak nie
Musisz...
gnojku.
mogę?
Bo nie możesz zgubić, musisz go reaktywować, stary.
Muszą cię ścigać.
Musisz być w śpiku.
Aha, ale to, ale to ja wykorzystuję y, jakby błąd gry, no co?
Ta, wykorzystuję błąd gry, stary, masz po prostu brać udział w współzawodnictwie
<laughs>
Ale jesteś, no w współzawodnictwie to jest jeden zero dla mnie w takim razie, bo żeś już padł, ty lamusie.
uczciwie. Nieprawda, nikt zginąłem, nie ma na to dowodów.
Dobra, już.
Tymczasem ja jadę sobie po cichutku, co nie? Yy, chcecie protipa?
Już mam lipę, cholera.
A w sumie Kaluch
No.
Nie, ja nie chcę.
to... Nie, to ja powiem Maćkowi protipa. Kaluch, zatkaj uszy. Musisz udowodnić, że zatykasz uszy. Maćku.
Ale to nie jest jakieś trudne, powiem wam.
Chłopie, ja umrę zaraz, no ale zatykam, no zatkane mam.
Nie no, nie no. Naciśnij sobie, jeździ z X-em, Maciek, to nie dostaniesz heada od policji.
Ja cały czas tak jeżdżę.
<laughs>
Lamusom tylko trzeba tutaj mówić o tym, no.
Nie będę miał... Klawisze trwałe będą mi się włączać, nie robię tego.
No klawisze trwałe przez X-a, nie Shifta.
To na alcie, aha, na shifcie, na shifcie.
No i co, ale jak wiele, wiele guzików naraz wciskasz, się klawisze trwałe włączają.
Co? Tylko jak Shifta wciskasz, co ty tu wciskasz X?
Nie, wcale nie, wcale nie.
Problem jest, ej, macie opony?
Czemu się kitujecie?
Bo ja nie mam już opon, cholera.
Nie, nie mam opon, nie mam opon.
Ja mam, a
Ja nie
Ej,
czemu u was jest tak
mam.
trudne to jest!
źle?
Kurde, no mnie nadupcają!
No mnie też, no ale je, jedziesz prosto, nie? O kurde, dostałem mocnego strzała, o kurde.
Ja jadę prosto, ja mam mega luz, ja nie wiem, co wy tak sracie w gacie.
Ja no nie żyję, what the fuck?
Nie żyjesz?
Nie żyję!
<laughs> O kurde, czyżby gęślarz yy, miał szansę?
Ale gówno. No to, no to lipa, no.
No pewnie, że ma.
Ja już na speku gram?
Tak, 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 musisz przeczekać, aż my zginiemy.
Gacie!
Ja jeszcze jadę, ja jeszcze jadę.
Spekuj mnie, spekuj mnie, spekuj mnie.
Zaraz się tu do, do, do loży szyderców dostanę.
Przecież ja mam rozpierdziel, do mnie z helikopterów walą, wszystkiego.
Kurde!
Do mnie też napieprzają, ale nie jest tak źle, ja nie wiem, czemu wy tak panikujecie.
Nie mam opon.
Może ja jestem małym kontenciarzem. O nie, straciłem wszystkie koła!
No, to się zacznie teraz, to masz lipę zaraz.
<laughs>
Zmień furę lepiej, od razu ci...
Oh my god.
I głowę dawaj w dół!
Stary, oni, oni mnie zastrzelą, jak ja zmienię... Dobra.
Oho, wypadł, gość wypadł z fury już, nie żyje.
<laughs> Tak, nie żyję,
No, nie żyjesz?
<laughs> Nie żyje.
nie żyję.
Eee, Essa, no to moi drodzy, ja teraz jadę do skucia praktycznie, znaczy już wygrałem, ale udowodnię Kaluchowi, że jeszcze potrafię przeżyć co najmniej minutę.
Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
O kurde.
No, ładnie żeś przywalił.
No i się chyba zesrałem.
No dawaj jeszcze minutę, no. Głowę trzymasz w dół? Trzymasz.
Trzymam, trzymam, patrz. Michaelem jeszcze, stary, pa. <laughs>
Ej, ale to jest przerąbane. Dlaczego na singlu się łatwiej ucieka, a tutaj na... Nie wiem, bo to są chyba z online'a ci policjanci pięciogwiazdkowi.
Możliwe,
Tak, tak mi się
Oni są dużo
możliwe.
wydaje.
trudniejsi niż na singlu, bo na singlu to są lamusy same.
Się wydaje, że to też jest skrypt, więc mogli podkręcić po prostu w skrypcie, wiesz.
Ba, przecież oni jeżdżą tak, się fokusują na ciebie. Zobacz, ile jednostek jedzie za tobą.
A, a.
Dwa, cztery, pięć. What? Jeszcze tyle słotu.
Ja myślę, że to jest do czasu, aż auto zacznie się palić. No bo ja już nawet nie jadę, nie? No.
Ej, ale dobra, teraz mam taktykę stanterską. Będę po prostu skakał motorami.
O, dobra, po mnie, po mnie. Także
Motorami, stary, to cię od razu rozwalą.
Dobra, ty już się nie odzywaj.
pierwsza runda. Panowie, zapraszam do Sandy. Dobrze, moi kochani, przechodzimy do rundy drugiej. Mam jeden punkt, sheo ma zero, Kaluch ma zero. Myślałem, Kaluch, że ty stary sobie o tym swoim takcikarskim stylem nas
Dobra, stary, no po prostu, no,
Nie, on jest żałosny.
dojedziesz.
On dużo gada.
ja już nic nie mówię, ja już...
To jest typowy internetowy pozer.
No właśnie.
On dużo gada, a potem przegrywa.
Aha, oho, oho.
<laughs>
Ja nie wiem, ja nie wiem, tutaj zaraz będzie beef. Jeśli powiedziałeś to szczerze, mrugnij dwa razy do kamery. Na szczęście nie ma twojej perspektywy.
Nie mogę. <laughs> Na szczęście nie ma.
Maciek nie ma kamery dzisiaj. <laughs> Przez to, że jesteśmy teraz w mniejszej części, widzicie ile jest to odsłonięte, to mamy dwie minutki na ogarnięcie dosłownie pojazdu.
<laughs>
Widzicie, trzy minuty nam zostało.
Nie ma spadochronu, przepraszam, klikam F pięć. Przepraszam, przepraszam, przepraszam wszystkich.
No to stary, uwaga, skaczcie, macie trzy minuty na ogarnięcie pojazdu, uwaga!
Ja nie wiem, ja jestem się optymistycznie nastawiony do tego challenge'u.
Bo to jest challenge dla noobów po prostu, tak żeby każdy noob wchodząc do G T A ogarniał.
Stary, no to zaraz zobaczysz.
<laughs> Posłuchaj, nie będę twoich, <laughs> twoich słów traktował poważnie.
No chodź, no chodź na solo, co się boisz?
Jeżeli powiedziałeś to szczerze, to mrugnij sto pięćdziesiąt siedem razy.
Widzę Michaela, jak tam biegnie.
W ciągu sekundy.
<laughs>
Mrugnąłem, stary.
Mission accepted.
Jest nagrane wszystko.
Wiecie, że nie musicie jeździć, co nie? Możecie używać infrastruktury i wszystkiego, nie?
No to o tym mówię, że chciałem buga wykorzystać, to żeście mnie zwyzywali, że nie mogę.
Ale jak wykorzystać, stary? Mogłeś, no stary, kombinuj.
No wjeżdżam w ścianę domu i tyle, i jestem w domu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
No mogłeś, ale grunt, żeby cię nie zgubiła policja.
Jeszcze dwie minutki zostały.
No dobra, ja jestem gotowy. Ja jestem gotowy.
Ja pierniczę, ja też.
Ta? No dobra, to jak jesteśmy gotowi, to w sumie...
Albo nie, nie jestem, nie jestem, nie jestem, przepraszam, nie jestem.
O! Jestem ciekaw, co wymyśliliście. Jeszcze minuta została.
Mam plan, widzowie, sprytny, zobaczcie. Główka pracuje, człowieku, widzisz to?
Ja też mam plan.
Ja zmieniłem pojazd na jakąś, jakieś gówno totalne, szczerze mówiąc. Ale to jest okej. Ej, czemu tu policja jeździ?
Fuck. Ja też, ja też jestem, bo do mnie strzelają.
Tak?
Ciebie?
I ty już masz, stary, zadymę? Jeszcze się gra nie zaczęła.
On...
Minuta nam została.
Co on tam robi?
Dobra, grajmy już, możemy włączać już te pięć gwiazdek?
pięćdziesiąt sekund.
No mordo!
A czym? A co ty robisz? Gdzie ty jesteś? Zablokował...
<laughs> Zamknij mordę.
<laughs> Widzę, jesteś obok ciebie.
Zamknij mordę.
Dobra, to puszczam od nowa. Macie, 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 macie. Grajmy. Kurde, czas się tu średnio zaktualizował, widzę na skrypcie, ale dobra, damy radę.
Dobra.
Jest czterdzieści siedem po mnie.
A co jest? Policja
Dobra.
Dobra.
mnie ominęła, nie zwróciła na mnie uwagi.
O, stary, ale mam miejscówę.
Nie wiem, czy oni mnie gonią?
Ciekawe, co wy wykminiliście.
Ja chyba w dupie jestem, szczerze.
Tak?
Ja jeżdżę po polach i dolinach. Procent.
Dobra, jeszcze raz puszczam czas w razie W, bo coś się zbugowało.
No jak jeszcze raz, ale to liczymy tę te, minutę już.
Tak!
Kurde, to startu, nie widzę teraz nic.
A co ci z tego liczenia, jak to i tak zaraz zginiesz?
O kurde!
Zamknij się.
Ale mi wleciało!
Pół H P mam, nie wierzę.
Ja jadę normalnie po górach i mam luz.
Ale odwaliłem, Boże.
W sensie po górach, po tych polach.
Nie no, jestem idiotą!
A...
What the fuck?
Kurde, ja też zdupiłem!
To nie jest... To nie jest moment na wyznania, spokojnie.
To nie o to w tym challenge'u chodzi, Kaluch.
Ja mam gównianą taktykę, o kurde.
Kaluch. Nie o to w tym challenge'u chodzi, Kaluch. Co ty robisz?
A co ty zrobiłeś?
Robi cię Maciek E. Maciek E jest lepszy od ciebie.
Zabili cię już?
What the fuck, zamknij się.
Ja też prawie umarłem. O
Ja mam
Dobra.
kurde.
mega luz, ja nie wiem, o co wam chodzi.
Sheo jakiś kurde samochodem na narzędzia jeździ.
Ja robię coś nie tak?
Ospek co robi?
O nie! O nie!
<laughs> No
O, Ospek widzę,
Dobra, to ja...
to...
jesteś w potrzasku, coś jak ja.
A może to zmienię?
Tak, tak?
No.
Ja stary jestem tu słodny dojeżdżę, jak jeden nabój przyjmę, to po mnie. Jak dobrze się ustawią.
A.
No to ja jeden nabój przyjąłem.
Ja zdążę zmienić furę. Ja mam mega luz.
Nie no, Sheo będzie miał punkta, tu nie wierzę. Nie wierzę.
Ja mam mega luz, człowieku. O nie, mam
Kurde, nie przekminiłem tego.
Ile masz
mały luz. Ja mam dużo, ja mam prawie full.
Ja mam jeszcze full H P, ale mam kamizelkę, stary, tak końcówkę.
Ja mam kamizelki tylko lekko naruszoną. Co tu się dzieje? O mój Boże! Jest bardzo źle!
O kurde.
Jest, pali mi się auto!
Tak?
Okej, patrzę.
O! <laughs>
O, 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 <laughs> ale panik, wyskoczenie, dobra. Będzie miał punkt Ospek.
O, to nie wiem, czy to wybuchnie? Ja nie wiem, jak to działa w tej grze.
O kurde, ja wyleciałem, zginąłem! Boże, co ja zrobiłem?
Co?
Zginąłeś?
Tak!
<laughs> Let's go!
Ja pierdzielę!
Nie wierzę, no, nie wierzę. Ruki ziomek ma
Ja
Dobra, czekaj.
punkta, ty.
pierdzielę!
Czy oni mnie
Kto ma ile
Nie wierzę.
zabiją? Czy...
macie punktów? Ospek ma jeden i Sheo jeden?
Ech.
Ja mam jeden i sheo ma jeden, stary, ty
What?
Let's go!
masz zero.
What?
<laughs> Ej, Maciek, ale ty dalej żyjesz?
Nie, zginąłem już przed sekundą.
A, no to spoko. No to moi drodzy, jeden jeden z sheo. Niespodziewany zwrot akcji. Maciek coraz bardziej zaskakuje w seriach arcade'o- arcade'owych.
Ja odrabiam, ja odrabiam.
Ja zaskakuję, odkąd istnieję i dlaczego to jest dalej traktowane jako zaskakiwanie, skoro odkąd istnieję to robię?
No. <laughs>
To jest wyjątek, błąd w Matrixie, człowieku.
To nie...
Czas na kolejną rundę. Czyżby był dzisiaj finał między trzema? O, pięknie.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Ej!
<laughs> Yy, uwaga, czas się puszcza.
Let's go,
Ja już to puściłem też,
I,
mordeczko!
lecę.
i lecimy.
Puściłem się, widzowie.
O, to już od razu? Od
No
Tak.
razu puszczamy ten wanted?
stary, tak, teraz od razu.
No.
Czekaj, czekaj.
Spróbuj mi wejść tylko do tej fury. No chyba, <laughs> chyba śnisz, typie.
<laughs>
Chyba śnisz, wyjazd mi z fury. Ej, gnojem jesteś, Ospek dostanie punkt.
Tobie podwieź, podwieź mnie do innego samochodu. Ja chyba mam luz, bo wszystkich zlurował mister Kamciol.
Ja pierdzielę.
Kamciol, ty jesteś w banku?
No, jak zwykle, jak zwykle.
Do banku poszedłeś?
Głupi ma zawsze szczęście, tak. Obok banku jadę.
Dobra, jadę tam, jadę tam poddymić, stary. Wezmę swoich tam dodatkowo.
Nie mam, nie mam słów, nie gram już z nim w challenge'u. Pięć stów za to mam niby wystawić? Za to
Tak.
No za, za
skamerstwo, oszustwo?
<laughs> Gdzie jesteś, Kalu?
moją wygraną, ja jeszcze to wezmę.
Gdzie jesteś?
A co ty się mnie pytasz? Przecież rywalizujemy.
No stary, tak, ale wiesz, możemy sobie przeszkadzać, więc możemy się steamować też na chwilę przeciwko Maciejowi.
No to dlatego ci nie mówię ci nic, chłopie.
Co to jest?
<laughs>
Widzę na mapie, gdzie jesteś, bo widzę, gdzie śmigłowce latają. Ja jadę główną drogą. To jest moja taktyka.
Okej.
Będę do was
Kurde.
O nie, ja mam mega, mega dupę, jestem w środku tej wioski, to jest tyle samochodów.
strzelał, jak tylko przyjedziecie.
Ja pieprzę.
Ja mam mega luz, zgubiłem policję, ty. Widzowie, let's
Co?
O kurde, tu,
go.
O nie, ja mam mega lipę.
mo tu można wejść do tego, tu można wejść do... Kaluch, myślisz o tym co ja, czy nie?
Gdzie można wejść?
No zgadnij gdzie. To otwarte to jest.
Gdzie?
Ciki, ciki.
Ja już, chłopie, nie chcę nigdzie wchodzić.
Co?
Wszedłem w, w tym Sandy Shores i... O Jesus. Nie no, jestem największym rakiem tej gry, widzowie. Co to ma znaczyć?
A co, znowu zginąłeś? Frajerze najgorszy?
Zaciąłem się!
Co?
Nie no, to jest nieprawdopodobne, jakiego można mieć niefarta.
Zginąłeś?
Zamknij się, nie. Biegnę po ulicy.
Nie farta, nie farta. Zobacz, jakiego ty masz w życiu pecha. Jak to jest możliwe, że za każdym razem
<laughs>
Jedź!
masz pecha?
Zamknij się! Dobra, żyję.
Ja mam luz, jeżdżę sobie w kółko po wiosce.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja biorę policyjną furę.
Nie no.
O kurde, ile policji!
Masz w ogóle wanted level?
Tak, ja mam na sobie całą policję.
A Sheo?
Ja też mam, no człowieku, za kogo ty mnie masz?
Czerwonym autem jedziesz, baranie?
Ja policyjnym teraz jadę.
Nie, ja nie.
Policyjnym, policyjnym, policyjnym.
Ja też policyjnym.
Ja takim starym, śmierdzącym jeżdżę.
Dobra, jak cię tylko spotkam, to cię zabiję, stary.
Przecież te, to jest jakiś dramat tym paleto. A
Jest okej, ale
Kurde, napieprzają we
gdzie, gdzie jest?
przeżyłem najdłużej ze wszystkich rund, mnie się podoba.
mnie. Nie, jest okej, to są takie wąskie, fajne uliczki, tu się fajnie jeździ.
No, fajnie.
Nie, nie, żeby coś chłopaki, ale dopiero trzy minuty minęły, nie?
Ja pierniczę, coś ty za challenge wymyślił, przecież to jest nie do zrobienia.
<laughs> Ej, ty jeździsz suwem?
Jeszcze jest szansa, że wygram.
Jeździsz suwem?
Nie.
Kurde, dobra, bo ktoś mnie staranował.
Jeżdżę zwykłym, nie ja.
Nie, ja nie, ale ja też myślałem, że raz, że mi coś strenowało, jakieś pedy są oszalałe.
O, widzę, ej, widzę jak ci policjanci na mapie, zobaczcie widzowie u mnie na minimapie jak jadą, widać gdzie jest ospek i tak dalej, nie?
Tak, tak, bo za mną te helikoptery lecą.
Ja też chyba widzę, jak ścigają. Tak, to to ja widzę o
Ej, jak ten helikopter z kilometra strzela do mnie i mi zadaje H P jak mam X-a wciśniętego, jak?
Jest, ale to ograłem. Ej, jadę kuloodporną czy, czy furgonetką.
Gdzie ty jesteś? Ja tu widzę jakieś mnóstwo, to jest chyba kamciola ścigają. Stoją i się gapią.
Mnie nikt nie ściga.
Ktoś z was wszedł? Ktoś z was wszedł do budynku?
Ja nie.
Ja też nie.
Kamciol?
Nie! Dlaczego ty jeszcze żyjesz?
Nie, nie! Mamo, proszę, pomóż mi!
Maciek, gdzie ty jesteś?
Ja sobie jadę, jadę w kółko po wiosce, robię kółka po wiosce.
Bo masz wanted wyłączony pewnie, bo ci nie atakują.
Mam włączony! No nie atakują mnie, ale mam włączony.
Oszuście. No właśnie, no to mam włączony, nie atakują mnie. No ciekawe dlaczego.
Mam, stary, mam jedną, nie, mam ubytą jedną trzecią H P,
Kurde.
Mhm.
więc nie możesz mi powiedzieć, że mnie atakują.
Nie, no to szacun, szacun stary.
I nie miałem kamizelki, bo mnie zabiłeś, zapomniałem ją włączyć, więc doceń mnie. Patrz, bardziej ścigają mnie, mają w dupie.
Gdzie, gdzie, gdzie ty Maciej jeździsz? Ja też bym chciał zobaczyć, gdzie
No ja
Nie, no jak on nie ma
ty jeździsz.
jeżdżę w kółko!
wantedu, jestem przekonany.
Ja te...
Jeżdżę w kółko i przysięgam, że mam wanted. Czemu ja zawsze oszukuję, tak?
Kto to, kto to jedzie tą policją? O, kto to?
No to jest niemożliwe, że jesteś tak dobry.
Ty, to Maciek! To Maciek, to ty? To ty?
Rozwalili mi koło przed sekundą, to widziałeś mnie?
Kurde, już mam czerwone H P, no najgorzej!
Szarym takim gównem je jechałem.
Znowu będę pierwszy.
I w policyjnym, policyjnym?
Nie, Nie policyjny, to kaluch chyba.
Ej, kalucha, w, w ciebie lodówa wjechała i cię wepchała do ogrodu?
Widzę cię, Sheo.
Ej, coś we mnie napieprza!
To ja.
No, nie można agresywnie wobec siebie!
Helikopter spadł też. <laughs> No można sobie przeszkadzać.
Można!
Nie!
Gnoju. Zgin!
<laughs>
Jest okej, jest, jest okej, jest okej, jest okej.
Zgin!
Ej, gdzie wy jesteście?
Ja strzelam do niego, w dupie go mam.
No nie strzelaj!
Ale gdzie dokładnie?
On do mnie strzela, ten ciul zasrany!
W opony ci strzelam.
Powiedz mu coś, no rozbił mi opony!
Dobra, kręcie się w kółko.
Co za debil! Mogę, dobra, uciekam, uciekam.
Gryź piach.
Na razie, na razie. Uciekam, na razie, na razie. Proszę nie strzelać do mnie.
Kolczatki rozstawiają. Ej, ci policjanci są niemożliwi.
Zdjąłem helikopter! Ja pierdzielę!
Są
Ja pierdzielę, ale mi
Jaki są
niemożliwi są.
zrobiłeś, ty łbie kasztański.
widzowie?
O jest, mam samochód, mam samochód, mam samochód!
Dobra, jadę.
Dobra, cztery minuty.
O, i to dobry! Szybki! Nie! Nie strzelać we mnie, proszę! Let's go! Let's go, mordeczko!
Raz, dwa, trzy i pyk.
Jezu, co za typ.
Za koło ty mnie masz.
Ja jeżdżę w kółko też. Cały czas w kółko jeżdżę, tą furgonetką.
To jest najlepsza strategia, jeżdżenie w kółko.
To nie powiesz.
Stary, teraz to ja mam luz.
O, co to za zielony kolega?
O nie! Zamknij gębę, nie strzelaj we mnie, błagam!
<laughs>
Uwaga, zdjąłem helikopter!
Co za śmieć!
Zdjąłem helikopter! Ter.
To nie ja!
To kto to?
O kurde.
Skąd wiesz, że zielonym? Znowu muszę uciekać na piechotę.
Kolczatki, wjechałeś w kolczatki, baranie!
Tak, tu są kolczatki, ja też w nie wjechałem, o kurde.
Nawala we mnie helikopter, ja zaraz zginę.
No i dobrze.
Tak jakby nie przebijało.
Jest tak źle, jest tak źle. Mam kolejne auto, mam kolejne auto, mam kolejne auto.
A ja jestem nieśmiertelny w tej furgonetce, bez kitu.
Wiem.
Kurde. O nie, umieram, ja umieram, ja umieram, ja umieram!
Let's go!
Ja umieram!
Let's go.
Wyrzucili mnie z auta!
Umierajcie.
Umarłem!
Umierajcie.
Umarłem, ja
Dobra.
Let's go!
umarłem! Nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie
Jeszcze Sheo?
Let, let's go.
żyję.
Teraz muszę przetrwać i to wygrałem?
Co jest?
Nie ma szans, nie ma szans.
Tak.
Ja pierdzielę.
Nie dam ci tego.
A ja spektuję, ja spektuję Kalucha.
Jesteś dalej zielonym?
<laughs> Mister Sramciol.
Jesteś dalej zielonym?
Nic ci nie powiem.
Jadę na po... Jadę kuźwa na polowanie, gnoju.
O nie, bardzo źle, zabiją mnie!
Gin.
Nie!
Co?
Zginąłem.
Gin. Let's go! Let's go!
Kaluch wygrał! Co jest? jeden, jeden, jeden!
Let's go! Musimy zagrać finałową, kurde.
Tak, finałowa runda. Dobra panowie, to słuchajcie, możemy zrobić szybkie głosowanie, jak Kaluch jeszcze żyje. Którą mapę wybieramy? Wybieramy Los Santos, wybieramy Sandy, czy wybieramy, czy wybieramy Paleto?
L S, L S.
Maciej, jaki masz głos?
Ja bym powiedział, że Los Santos było najłatwiejsze, więc głosuję za nie, za nim.
Dobra, no to dwa razy na Los Santos.
No to przegłosowane.
Zaczynamy Los Santos. Dobra panowie, finałowa runda. Zwycięzca tej rundy zgarnia tysiąc pięćset złotych.
Let's go.
Więc skupmy się, zobaczymy. No Kaluch...
Idziemy po swoje, widzowie, idziemy po swoje.
<laughs> Kaluch przy Drive mistrzowo, widziałem tą ostatnią rundkę. <laughs> Także no teraz już spryt. dziesięć minut panowie, gotowi?
Jazda z kurczakami.
Mordeczko. O nie!
O kurde, dobra.
Nie, no nie wierzę w to.
<laughs> No
Zabiła mnie lampa
Let's go.
Grysia się zabił,
uliczna przy lądowaniu.
Let's go.
Boże.
Zabiła mnie lampa uliczna!
Dobrze, wszystko zostaje, widzowie, zachowane, tak? Kto ma być ostatni, ten jest ostatni, no.
Ja. Bez komentarza, po prostu włączam sobie Subway Surfers i tyle.
A gdzie jesteś, w jakiej części miasta?
O kurde, w gównianej stary, bo nie da się tu... O, da się tu wskoczyć. Ja jestem stary gdzieś daleko, a ty?
<laughs> Wchodzi tryhard, widzowie, tak?
<laughs>
To już koniec, koniec koleżeństwa. Pieniądze to jednak, no, są ważniejsze niż koledzy, tak? Oczywiście żartuję, żartuję, widzowie.
Tak, zawsze, zawsze tak wychodzę z założenia, jak jestem z Kaluchem w seriach.
Widzowie, oczywiście Kaluch to se robi jajco, tak? Żeby tutaj zaraz ktoś nie zszotował tego.
Mogę znegować tą tezę, stary, totalnie. Mogę przytoczyć pewien wyjazd na koncert, gdzie hojna dusza Kaluch, no, piękne rzeczy zrobił na wyjeździe, pięknie, opiumowe.
No, kupił cały koncert, widzowie, dla kolegów, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest, jestem świadkiem, także...
Widzicie, widzicie. Ma się gest, prawda, Sheo? Tobie też drinka kiedyś postawiłem, I co?
Myślałem tylko...
Niewdzięczny gnoju.
W życiu chciałem tylko wylądować, bezpiecznie wylądować.
O kurde.
Hm.
O kurde, Kaluch, ja nie żyję, ja nie żyję.
Chcieliś, chcieliś to... Nie żyjesz?
Nie żyję, jeszcze żyję, ale myślałem, że umrę.
Nie, no nie mów mi, że ten... No właśnie.
Żyję, ale stary, no tak mnie zaskoczyła ta...
Ale co to za życie?
No to żadne. Skaczę teraz z dachu, skaczę z dachu z czerwonego parkingu, łopie.
Ja by...
Robię stanty.
O, widzę, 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 że masz tu mnóstwo kole kolegów.
O kurde, o kurde. A, bo ty mnie namierzasz po minimapie, tak?
Po minimajku cię namierzam, stary.
To ciekawie, ciekawe.
No, pozdrawiamy tutaj Mateusza Minimajka.
Ciekawe.
Nie no, centrum miasta to jest najgorszy pomysł, jaki mogę jeździć. Yy, tworzyć.
Myślę, że to jest najgorszy pomysł, stary, ale to realizuj go, stary, mordeczko, nic się nie przejmuj. Grunt to dobre nastawienie.
Nie przejmuję się, no.
Kurde, opony mi padły, dobra, jest koniec.
<laughs> Grunt to dobre nastawienie, pamiętaj, ktoś taki mądry kiedyś mi powiedział.
No, żeby się nie stresować.
Kto? Fit Lovers?
<laughs>
Czaronykiel? Nie wiem kto.
Ktoś na pewno.
Ja przecież mogę do nich strzelać, mogę strzelać, żeby ich blokować, ale oddupcyłem. To jest, widzowie, ripuwa.
Nie żyjesz?
Żyję, mordo, nie tak łatwo, tanio skóry nie sprzedam.
O.
Kurde, nie mam opon, żałosny au, samochód.
Też tak myślę, te auta są do niczego.
Pamiętasz, jak mi strzelałeś w opony w poprzedniej rundzie gnoju?
Dobra, poczekam tu, poczekam, spekuj mnie, Maciek, zobacz ten esport.
Stare złe czasy. Ja nawet nie wiem, jak to się robi, człowieku. Tylko że te helikoptery są najgorsze. Ja nie wiem, czy one są w stanie cię trafić w ogóle.
Są, ale ja, stary, potrafię się bronić, widzisz?
Masz full H P?
Nie, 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 mam połowę kamizelki zjechane już.
Kurde.
Ojoj.
O, zabiłem kogoś.
O pic?
Oj, dojeżdżają do mnie ci słotowcy. Najgorzej.
No nie wiem, czy chcesz się poruszać z tej pozycji. Może chcesz?
O kurde.
Tutaj? No nie wiem. Może?
Let's go! Let's go!
Jak wam idzie?
W porządku.
Kamcior się wyratował.
Ja mam dwa helikoptery na sobie. Najgorzej. Kurde, ja już straciłem wszystkie opony.
Ile masz H P?
Yy, no tak, trzy czwarte. Ale nie mam już kamzy.
Ja mam tyle samo, też nie mam. Trzy czwarte też mam.
Jadę opie autem bez opon. I to jest najlepsze skręcanie, jak do ciebie dwa helikoptery jeszcze strzelają, ale mam pewien patent.
Ja pierniczę, jak to ugrasz, to jesteś prze-, przeagent jesteś.
Cztery minuty mam, stary, jeszcze, a ty ile masz? <laughs> Tyle samo.
Też cztery minuty.
<laughs> O nie!
No.
Nie! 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 Proszę! Mam jedną trzecią H P! Jedna trzecia H P!
Dobrze.
Nie! Jeden H P! Nie, ży nie żyję!
Proszę.
Nie żyję! Boże, nie!
Go! Tak jest!
No.
Na miękko ich zrobiłem, widzowie.
Kurde! A.
Proste.
What the heck?
Proste. Płacić, wyskakiwać z bliczka, koledzy.
Dobrze, no będzie, będzie sypane, moi drodzy, będzie sypane.
<laughs>
No nic, no nic, zapraszam do mnie, panowie. Patrz, jak jestem podziurawiony, a nie, to Michael ma jakieś pryszcze na ryju, stary, co to w ogóle jest, widzisz to? Jakieś takie ma bomby.
Nie, ja nie widzę tego.
Nie, nie widzicie? A, no nie będzie, nie będzie.
Łatwo.
Powiem ci, że było więcej adrenaliny niż z Kaciejosem i Dzikiem, stary, także no tutaj mimo wszystko zaskoczony jestem postawą Macieja, muszę przyznać. I co, kurde, stary, jesteś jednym z wygranych, ja wygrałem zeszły odcinek, ty wygrałeś ten.
O, to zrób taki odcinek, stary, samych goatów.
Tak, teraz muszę zaprosić właśnie widzowie, tak.
Czyli ja też?
Wy,
Nie, ty nie.
A, aha, okej.
wy, wy dolną tabelę zrobicie, taką wiesz, będziecie policją nas gonić.
Okej.
Kochani, słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, kogo byście jeszcze chcieli zobaczyć. Na pewno z Kaluchem jeszcze zobaczymy się w tej serii, ponieważ wygrał, ja też wygrałem, więc musimy wyłonić jeszcze jednego zwycięzcę co najmniej, żeby zawalczyć ponownie, także dajcie znaka, kogo byście widzieli w kolejnym odcinku, a ja, moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Dziękuję przede wszystkim moim kamratom i tutaj zwycięzcy Kaluchowi. Dziękuję, chłopaki, że znaleźliście chwilkę dla mnie. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Luz, luz, nie ma problemu.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dzień jak co dzień w biurze.
No. Moi drodzy, zostawcie Zostawcie łapę, zostawcie suba, wpadajcie do chłopaków koniecznie, bo tam fajne rzeczy się dzieją. No i pamiętajcie, że jutro już w sklepie Ospanno bluzy, bluzy, bluzy i bluzy. No i w sumie chuj, dobrze, będzie paczka, będzie paczka potwierdzona na Instagramie, moi drodzy.
Te bluzy za to, że wygrałem.
Napiszę ci dedykację, taką dyplom ci narysuję, stary. O.
Dyplom? O, to przyjmuję.
Także co, dziękuję, cześć, trzymajcie się, yo!
Bye bye!
Yo!